Dałbym na taki scenariusz bazowy, czyli że będzie niby informacja, że rozmowy udane i tak dalej, ale będzie tak dużo różnic w, w jakby poglądach jednej, drugiej strony i tego porozumienia zabraknie i jakby negocjacje będą jeszcze kontynuowane, będą kolejne spotkania umawiane, będą ciągnąć miesiącami, a konflikt nie zostanie zakończony, dałbym pięćdziesiąt procent. Czyli tak bym to podzielił. Ten ostatni scenariusz oczywiście też jest negatywnym scenariuszem dla rynków, bo inwestorzy szukają czegoś tu i teraz. Wydaje
Negatywny scenariusz dla rynków, a inwestorzy szukający czegoś tu i teraz. Dokładnie tak mówiłem ostatnio, kiedy to kilkadziesiąt godzin temu, dosłownie jeszcze przed spotkaniem na linii Donald Trump, Władimir Putin, nagrywałem dla Was materiał z możliwymi scenariuszami dla rynków. Dlaczego pięćdziesiąt procent było na ten scenariusz? No bo dwa pozostałe, czyli dogadanie się stron, ewentualnie zakończenie przedwczesne rozmów, bo to też Donald Trump mówił, że jest możliwe. To było po dwadzieścia pięć procent, no i pięćdziesiąt procent zostało właśnie na ten scenariusz. No i co? Rozmowy się zakończyły, rozmowy, które rozpoczęły się po godzinie dwudziestej pierwszej czasu polskiego w piątek, po niecałych trzech godzinach się zakończyły. No i nie ma przełomu, nie ma przełomu, brakuje przełomu. Media tutaj są naprawdę bardzo rozgrzane od samego rana w sobotę i komentują przebieg rozmów, komentują przeróżne właśnie czynniki, które też gdzieś tam po drodze się w związku z całymi rozmowami pojawiały od samego przywitania i niektórzy mówią, jaki czerwony dywan na lotnisku, tu przecież po tym jak po raz pierwszy, że tak powiem, Zachód na Putina się otworzył, to on powinien zostać w ogóle to już szybko aresztowany, zamknięty do więzienia jako zbrodniarz wojenny. A tymczasem przywitanie na czerwonym dywanie, przywitanie z no, takim, bym powiedział, mocnym uściskiem dłoni ze strony Donalda Trumpa, a później jeszcze panowie wsiedli wspólnie do jednego pojazdu z kierowcą, bez żadnych tłumaczy, no bo Władimir Putin biegnie, biegle włada językiem angielskim, ale w mediach zazwyczaj posługuje się językiem rosyjskim, więc to też był temat dosyć kontrowersyjny, bo nie jest to często spotykany scenariusz, tym, że właśnie Donald Trump zaprasza do swojej limuzyny jeszcze drugiego przedstawiciela państwa. Po przejeździe, że tak powiem, doszło do dyskusji, w której no, było pewnie kilka ustaleń, bo no, sama ta rozmowa choćby w samochodzie, nie wiadomo tak naprawdę co ostatecznie przyniosła, ale, ale duża szansa, że tam chodziło o kwestie handlowe na linii Stany Zjednoczone-Rosja, no a niekoniecznie na, o kwestiach pokojowych tutaj była mowa. Wydaje się, że takim kluczowym wnioskiem, który możemy z tej całej dyskusji wyciągnąć, jest to, że Władimirowi Putinowi nie zależy na zawieszeniu broni. On nie chce zawieszenia broni, jeżeli już to zakończenia wojny, ale to już wcześniej było mówione. No i tutaj znowu pojawia się dodatkowy aspekt tej właśnie dyskusji. Jeżeli zawieszenie broni, to na jakich warunkach? A te warunki, które obecnie są przedstawiane, omawiane, będą już wkrótce pilnie konsultowane z prezydentem Ukrainy, bo już rozmowa się odbyła na linii Władimir Zełenski-Donald Trump, rozmowa telefoniczna, no a my czekamy na poniedziałek, bo właśnie w poniedziałek do Waszyngtonu został zaproszony prezydent Ukrainy szybko na rozmowy, co z nich wyniknie, zobaczymy. Donald Trump rozmawiał też z przedstawicielami europejskimi, a Europa już wydała takie wspólne oświadczenie, wspólny list, który Wam też w tym materiale przytoczę i w sumie dobrze, że nie nagrywałem niczego z samego rana, bo kolejne nowe okoliczności tutaj się pojawiają, więc będzie co tutaj skomentować. Oczywiście to wszystko w kontekście rynków akcji, w kontekście naszej polskiej giełdy papierów wartościowych, natomiast tak jak usłyszeliście na początku tego nagrania w ramach scenariusza bazowego, no niestety, ale wydaje się, że ta informacja, ten brak przełomu w rozmowach może być informacją dla naszej polskiej giełdy negatywną, ale do tego jeszcze dzisiaj przejdziemy. Wyświetlam krótki materiał z partnerem głównym kanału, czyli Saxo Bankiem i wracam do Was za moment.
Partnerem głównym kanału na YouTubie Marcin Podlacki, Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj oraz grupy facebookowej, która zrzesza już ponad pięć tysięcy inwestorów indywidualnych. Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj G P W z Marcinem Podlackim jest Saxo Bank. Jeżeli chciałbyś spróbować swoich sił na rynkach, inwestować w akcje polskie, zagraniczne w jednym miejscu, do tego waluty, surowce, indeksy oczywiście też zagraniczne, Saxo będzie dla Ciebie świetnym wyborem ze względu na bardzo niskie, konkurencyjne prowizje, oczywiście też brak jakiegokolwiek limitu, jeżeli chodzi o wejście, o rozpoczęcie Twoich inwestycji. W opisie do tego materiału znajdziesz link do założenia konta na platformie. Korzystając z tego linku dodatkowo wesprzesz rozwój kanału. Tymczasem ja zapraszam do oglądania materiału i przypominam o zostawianiu kciuków w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem dla zasięgów.
Na platformie Saxo możecie oczywiście inwestować, otrzymując dwieście pięćdziesiąt euro. To promocja specjalna dla widzów kanału Marcin Podlacki, myślnik Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. W opisie do tego materiału znajdziecie link do założenia swojego rachunku, a na platformie, no właśnie, jeżeli na przykład uważacie, że to, co się dzieje teraz w weekend, co się wydarzyło w ramach rozmowy Trumpa z Putinem, co dzieje się teraz w ramach tego echa pojawiającego się już po samej rozmowie, to czynnik prospadkowy na przykład dla rynków, to również oczywiście polskie akcje, no zarówno na wzrosty, jak i na spadki możecie na platformie Saxo rozgrywać, co zresztą pokazywałem Wam już w osobnych materiałach, choćby w materiale poświęconym właśnie typom na miesiąc sierpień, który również na kanale się pojawił. Zostawiajcie lajki, subskrypcje, a jeżeli chcielibyście inwestować w waluty, to przypominam, że partnerem kanału jest też Walutomat, tutaj pięćdziesiąt procent prowizji, przez pierwszy miesiąc zapłacicie pięćdziesiąt procent mniej oczywiście prowizji, nie pięćdziesiąt procent prowizji, zero przecinek dwa do zero przecinek jeden procent przy bardzo niskich spreadach. Zobaczcie tutaj na przykład dolar trzy sześćdziesiąt cztery jedenaście, trzy sześćdziesiąt cztery piętnaście, to jest w ogóle zero przecinek zero cztery grosza spreadu, także no wręcz brak tego spreadu, prowizja zero przecinek jeden procent przez pierwszy miesiąc, więc to jest po prostu bardzo opłacalne, jeżeli chcecie się walutami, że tak powiem, wymieniać. No a my już przechodzimy do samego spotkania.
Ja nie miałem jakichś specjalnie dużych oczekiwań, zresztą też tak jak mówiłem, że scenariusz bazowy no po prostu za, nie przyniesie nam rozstrzygnięcia, nie przyniesie nam załatwienia sprawy, strony będą dyskutować, no i dobrze, że w sumie trzy godziny ta rozmowa trwała, bo gdyby ta rozmowa była krótsza, no to takie wiecie zerwanie, które też Trump zapowiadał, jeżeli coś nie pójdzie po jego stronie, no to niestety może być dosyć też jeszcze nawet bardziej problematyczne dla rynku, dla przyszłego potencjalnego pokoju. Więc to jest przynajmniej jakiś tam plus. Co jest minusem? Minusem myślę, że jest to, że podczas konferencji no nie było pytań ze strony publiki, tylko takie oświadczenia stron, że tak powiem. Jeden z trzech przedstawicieli strony rosyjskiej powiedział, że po prostu wszystkie tematy zostały omówione, więc no nie ma nic do dopowiadania i w zasadzie już wszystkie pytania są wyczerpane i dziennikarze nie mają co pytać. To oczywiście pełna głupota, no ale, ale tak to zostało tutaj powiedziane. Odwołana została też, czy odwołany lunch, który miał zjeść Trump z Putinem po tych kilkugodzinnych rozmowach. Natomiast to, co jest tutaj istotne i ja też to zauważyłem, że przytaczane są wypowiedzi Kamali Harris jeszcze z czasu kampanii prezydenckiej, kiedy to już Donald Trump zamiast Joe Bidena stał w szrankach w ramach walki o poparcie właśnie osób, które będą głosować w Stanach Zjednoczonych. No i ona powiedziała, że on nie da rady sobie z Putinem, Putin go rozegra jak dziecko. No i właśnie tutaj pojawiają się takie pytania, czy przypadkiem podczas tego spotkania za dużo nie dał Trump, za dużo nie pokazał Trump, a Putin bardzo oszczędny też w słowach, oszczędny w komentarzach i w czynach zyskał bardzo dużo. No bo wiecie, no jeżeli część osób, duża część mówi o tym, że to zbrodniarz wojenny, którego trzeba zamknąć do więzienia, a tutaj nagle spotyka się z kluczową osobą na świecie, ze Stanów Zjednoczonych, ze Stanów, które wspierają przeciwnika Rosji, jeżeli chodzi o, o tę wojnę, a równolegle jeszcze dodatkowo pojawiają się olbrzymie ostrzały ze strony rosyjskiej na terytorium Ukrainy, bo to też dzisiaj w porannych godzinach słyszeliśmy, no to coś tu jest chyba nie tak. I czy mamy jakieś ustępstwa na przykład ze strony Władimira Putina po tych rozmowach? No, niespecjalnie, niespecjalnie. Pojawiło się wspólne oświadczenie. Wspólne oświadczenie też przedstawicieli państw Unii Europejskiej. Zaraz Wam to oświadczenie przeczytam. Natomiast też zgodnie z tym, co mówiłem w tym materiale, bezpośrednio po spotkaniu pojawiły się komentarze w mediach, to jest ciekawe, właśnie przedstawicieli, no na przykład Donalda Trumpa czy Władimira Putina, którzy określili spotkanie jako konstruktywne. Jako konstruktywne. Czyli chwalą się w mediach tym, że rozmowy poszły świetnie, ale realnie nie podali konkretnych uzgodnień. I tutaj
dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że po prostu tych uzgodnień nie ma i że to był jeden z etapów, a jeszcze miesiącami będziemy wyczekiwać na wojnę. jeden procent na to, że właśnie być może w tej limuzynie właśnie, no bo już później w rozmowach trzy na trzy, czy później przy obecności dziennikarzy, to byśmy to wszystko wiedzieli, więc może właśnie w tej limuzynie padła jakaś konkretna deklaracja, postanowienie, które jeszcze nie jest podane do opinii publicznej, bo na przykład jeszcze Donald Trump chce z Włodymirem Zełenskim porozmawiać i później jak ten jeździec na białym koniu na początku przyszłego tygodnia wjedzie, że tak powiem, z informacją o tym, że mamy koniec wojny. Tak po prostu, bo zawieszenia broni tu na dziewięćdziesiąt dziewięć procent też nie będzie, bo to już od dawna Putin mówi, że tego nie chce. A dodatkowo jeszcze teraz to, to potwierdzi, więc w tym kierunku raczej nie pójdziemy, a zakończenie wojny, no to jak sami wiecie, to nie jest wszystko takie proste. Oświadczenie Unii Europejskiej po spotkaniu Trump-Putin, oświadczenie, które pojawiło się oczywiście po spotkaniu zwierzchników poszczególnych gospodarek. No i tutaj Ukraina musi posiadać żelazne gwarancje bezpieczeństwa, aby skutecznie bronić swojej suwerenności, integralności terytorialnej. Z zadowoleniem przyjmujemy oświadczenie prezydenta Trumpa, że Stany Zjednoczone są gotowe udzielić gwarancji bezpieczeństwa. No okej, okej. Okay. Koalicja chętnych jest gotowa odgrywać aktywną rolę, nie należy nakładać żadnych ograniczeń na siły zbrojne Ukrainy, ani na jej współpracę z państwami trzecimi. Rosja nie może mieć prawa weta wobec drogi Ukrainy do Unii Europejskiej i NATO. No to też ten postulat był wpisany w tej konkretnej propozycji Donalda Trumpa, która była przygotowana przed spotkaniem z Władimirem Putinem. Donald Trump do spotkań się przygotowuje. Jeżeli już się spotyka, to przygotowany jest, ma konkretne argumenty. Natomiast ciekawe jest to, że też po całym spotkaniu no nie ma takiego bezpośredniego komentarza, nigdzie ja przynajmniej się nie doszukałem, a szukałem, który by pokazywał, jak bezpośrednio Putin odniósł się do tej propozycji, która była świetna, świetna dla Rosji, no bo to też komentowaliśmy, aż za dużo, zdecydowanie za dużo Rosja w tej propozycji mogła mieć dane w ramach właśnie zakończenia konfliktu. Natomiast takiego odniesienia też nie brakowało. To jest oczywiście istotne, żeby ta możliwość została, choć umówmy się, że Putinowi zależało na tym, żeby Ukraina do NATO włączona nie była. Patrzymy dalej, patrzymy dalej, bo tutaj mamy kolejne kwestie. Będzie pilne spotkanie Zełenskiego z Trumpem i tutaj w poniedziałek ma się ta wizyta odbyć. To w sobotę rano ta informacja się pojawiła dosłownie chwilę przed nagraniem tego materiału. Natomiast już rozmowa telefoniczna miała miejsce pomiędzy Trumpem i Zełenskim, ale także pomiędzy Trumpem i europejskimi przywódcami. Więc tutaj wszystko zgodnie z zapowiedziami, bo ta rozmowa miała się odbyć. I teraz trochę mnie zastanawia jeszcze to pilne spotkanie Zełenskiego z Trumpem, no bo w zasadzie gdyby
Poza tym, co wszyscy wiemy, nie doszło do żadnych innych ustaleń, to po co? Po co miałby Zełenski do Trumpa przylatywać? I to tak szybko, bo to jest pilne spotkanie, jeszcze raz to powiem. Po co miałby przylatywać, skoro w zasadzie wszystkie informacje mogły zostać przekazane drogą telefoniczną? I to też zawsze jest gdzieś tam po stronie, że może, może jednak coś tam ustalone w szybszym czasie niż zakładamy zostanie. Ale to tylko taka i wyłącznie mm, hipoteza, więc tutaj nie bierzmy tego jako jakiś ewentualny mm, pewnik. Jeżeli mówimy o tych rozmowach, które się pojawiły pomiędzy Trumpem a europejskimi przywódcami, no to trwały one około dziewięćdziesiąt minut, tak też tutaj czytałem. No i tutaj między innymi ten główny aspekt, szybkie zawarcie pokoju w Ukrainie, w wojnie Ukrainy z Rosją, przepraszam, jest lepsze od zawieszenia broni. Prezydent U S A poinformował rozmówców, że Putin nie chce zawieszenia broni, preferuje wszechstronne porozumienie kończące wojnę. Tylko problem jest właśnie taki, że to porozumienie będzie bardzo trudno osiągnąć, bo oczekiwania z dwóch stron są odmienne i tych płaszczyzn, pól, które się zazębiają, pól wspólnych jest po prostu niewiele. No i tutaj rozmowa z prezydentem Zełenskim też tu mamy w artykule i właśnie półtorej godziny trwała ta rozmowa. A my patrzymy jeszcze dalej. Putin zostaje powitany czerwonym dywanem, piszą inne media, to też jeszcze streszczając całe spotkanie. Prezydent U S A oklaskuje go po przybyciu z Rosji, a na koniec z wizyty rosyjskiego przywódcy na Alasce nie pozostaje zbyt wiele. Tutaj też nawiążę do tego, bo niektóre osoby to naprawdę mają, że tak powiem, bardzo skrajne poglądy, bo ja wczoraj wrzuciłem taki fragment z tego przywitania y, panów na lotnisku, na Alasce i ktoś tam na X-ie dodał komentarz, że y, właśnie, y, że ja się cieszę, że, że tak to przywitanie wyglądało, bo dodałem uśmieszek na końcu, co oczywiście było kompletną ironią w tym aspekcie, no bo wiecie, i ten czerwony dywan, i tu uścisk, tu jeszcze złapanie za dłoń i w ogóle nie wiadomo co, no to y, trochę chyba za dużo y, mimo wszystko, no ale to też pokazuje właśnie, że dla niektórych to dobre, dla niektórych to złe. Dla kogo to dobre? No i w sumie to, to też jest jakby zrozumiałe, bo eksperci z kolei tutaj, którzy na przykład komentują konkretne zachowania Donalda Trumpa i na przykład stworzenie takich warunków, bo to było mocno zaplanowane co do przywitania na lotnisku, co do później wspólnej podróży, rozmowy, mówią tak. Inaczej pokoju nie, że tak powiem, nie osiągniemy. No jeżeli już na starcie Donald Trump, że tak powiem, bardzo wrogo podszedłby do Władimira Putina, no to szansa na powodzenie rozmów pokojowych by po prostu drastycznie spadała. I rzeczywiście jest w tym trochę racji, no bo umówmy się, no jeżeli mamy do tego pokoju dojść, no to trzeba się dogadać. Bez rozmów pokoju nie będzie, więc no w teorii takie podejście przez niektórych skrajnie krytykowane i ci niektórzy też mówili, że to jest pokaz całemu światu, jak de facto blisko Trump żyje z Putinem i jak wszystko inne jest dla niego nieważne. Z iloma przedstawicielami państw do takich dobrych relacji by dochodziła tutaj zbrodniarz wojenny i takie właśnie przywitanie jest. No ale też właśnie z drugiej strony na to spójrzmy, że może właśnie to też był pewien aspekt, żeby Władimir Putin, jak to w ogóle brzmi, ciężko mi to przychodzi przez usta, ale żeby poczuł się dużo bardziej komfortowo, zaopiekowany, dobrze podczas tego spotkania i w ten sposób, żeby te negocjacje były prowadzone w sposób łatwiejszy. Natomiast wydaje się, że taki ogólny wydźwięk, o czym raczej zbieżnie mówią media, jest taki, że no, Trump chyba troszeczkę tu przekalkulował i trochę był za dobrym gospodarzem w tym wszystkim, za bardzo się otworzył, za wiele kart odsłonił, a Władimir Putin w zasadzie nie odsłaniając się zbyt mocno i tak już naprawdę zyskał bardzo dużo, jeżeli chodzi o tę arenę międzynarodową. Zyskał w kontekście takim, że pokazał, że nie jest takim wyrzutkiem, że tak powiem, społeczeństwa, tylko że skoro Donald Trump tak do niego podchodzi, to należy mu się jakiś, nie wiem, szacunek czy poważanie, co no sami wiecie, biorąc pod uwagę to, czego się dopuścił on, czy może nie tyle on własnymi rękoma, co osoby, którymi wydawał pewne rozkazy, czy później te kolejne osoby, które dalej wy-, wydawały rozkazy żołnierzom, no to jest to rzecz, wiadomo, karygodna i nie będziemy tego oczywiście oceniać, no bo wiemy doskonale, jak mocno Rosja zawiniła, jak mocno Rosja codziennie, że tak powiem, tutaj no, działa na burzenie całego wizerunku silnej Rosji w ramach działań podejmowanych, w ramach ataków na cywili, bombardowań, ostrzałów szpitali, szkół, no i tak dalej. No nie będziemy tego komentować, to trwa od ponad trzech lat, więc wszyscy doskonale wiecie, jak to jest i wszyscy w Polsce chyba mamy albo dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt pięć procent Polaków ma podobne zdanie w tym aspekcie. I teraz na chłodno, na chłodno, mając na uwadze te informacje, które mamy, bo oczywiście jeszcze po drodze coś może się wydarzyć, mamy sobotę godziną trzynastą, więc, więc jeszcze może weekend jest jeszcze długi, ale przypominam, że będzie jeszcze osobny materiał z typami, z, przepraszam, z przeglądem spółek, będzie też live w niedzielę wieczorem, gdzie już sobie spróbujemy konkretne też em, rzeczy podsumować, jak jakieś nowe jeszcze będą, będzie to dyskusja też z inwestorami tutaj na kanale. No to y, zakładając, że y, jest to zbieżne z tym najbardziej prawdopodobnym scenariuszem, o którym Wam mówiłem, i nic nowego się do poniedziałku nie wydarzy, to ja oczekuję mimo wszystko spadków. Oczekuję spadków na rynku z racji tego, że Rynek liczył chyba, że coś uda się osiągnąć, jakieś porozumienia, tymczasem kolejny zawód, a ilekroć te zawody po rozmowach się pojawiały, to nasza polska giełda reagowała słabo. Inwestorzy reagowali wyprzedażą, rynek był bojaźliwy i całe te wzrosty, które poniekąd pokazywały to, że inwestorzy tu i teraz już chyba wyceniają, zresztą to ja już wielokrotnie mówiłem w programach, to wiecie, zakończenie wojny, tak jakby to się miało wydarzyć jutro, e, mogą być troszeczkę rozczarowani. Ja nie jestem rozczarowany, bo to był mój scenariusz bazowy. Ja zakładałem, że tak się te rozmowy zakończą, ale niektórzy już, wiecie, już otwierali szampany, tak? Już, wiecie, byli, że tak powiem, tutaj pewni zakończenia wojny, euforycznych wzrostów, no i tutaj te wzrosty wcale niekoniecznie muszą się pojawić. I kto wie, kto wie, czy gdzieś pod dwa tysiące dziewięćset, może dziewięćset dziesięć punktów nie będziemy zjeżdżać, bo tutaj też w tej okolicy dwa dziewięćset dziesięć, piętnaście mamy dosyć istotny poziom wsparcia na naszym właśnie indeksie WIG dwadzieścia. Też tutaj to wsparcie było bronione gdzieś w końcówce lipca, choć oczywiście mając na uwadze kierunek tej naszej czerwonej strzałki, jeżeli w krótkim terminie nic się nie wydarzy, to ta korekta jak najbardziej może się napędzić na naszej polskiej giełdzie, no bo zadam Wam proste pytanie. Pod co my teraz w drugiej połowie sierpnia będziemy grać? Pod co te wzrosty mają się odbywać, jeżeli gaśnie temat rychłego zakończenia wojny na Ukrainie lub nawet zawieszenia broni? O ile zgaśnie, wydaje się, że jest taka olbrzymia szansa, że tak będzie. Dywidendy powypłacane, więc duże spółki już w zasadzie nie ma pod co kupować teraz w krótkim terminie. Wyniki opublikowane, więc giganci, którzy raporty podawali, no już w zasadzie reagowali na te wyniki, więc to już wszystko mamy w cenie. Więc idealny pretekst do tego, żeby właśnie tę korektę kontynuować, plus trzy tysiące odhaczone, trzy tysiące odhaczone, więc tam, gdzie psychologicznie mieliśmy dojść, tam też udało się dojść, więc to też już się, że tak powiem, zmaterializowało. Więc ja tutaj jakby ten scenariusz negatywny tutaj podtrzymuję, zakładam. Patrząc, co dzieje się w weekend na rynku, możemy zerknąć na przykład na kurs Bitcoina, który jest normalnie notowany, praktycznie brak zmienności, ale też jak wsłuchacie się w ten materiał właśnie ze scenariuszami, to ja wspominałem tam, że akurat rezultat tych rozmów dla giełdy w Stanach Zjednoczonych, czy dla jakichś takich aktywów, że tak powiem, ogólnoświatowych nie powinien być specjalnie znaczący. My bardziej patrzymy lokalnie na naszą polską giełdę, na inne rynki europejskie, a brak porozumienia tutaj, no i brak konkretów. I właśnie, tak jak pokazałem Wam na grafice do tego materiału, brak no, takiego, że tak powiem, no, konsensusu wynikającego z, z tych rozmów, takiego, takich pewnych rzeczy, które już, że tak powiem, możemy analizować, no, jest informacją w mojej opinii negatywną, bo nie tego rynek oczekiwał. Zostawiajcie kciuki w górę, subskrypcję pod tym materiałem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Staram się z głowy przedstawić Wam to, co się wydarzyło, te najważniejsze kwestie. Jeżeli czegoś zapomniałem, to możecie dopisać oczywiście w komentarzach. Pamiętajcie o zostawianiu właśnie lajków, subskrypcji. Pamiętajcie o partnerach. W SAXO możecie inwestować z, otrzymując dwieście pięćdziesiąt euro. To oczywiście promocja dla nowych. W opisie macie link, w Walutomacie też dla naszej społeczności promocja dla nowych. O pięćdziesiąt procent obniżona prowizja z zero przecinek dwa procent do zero przecinek jeden procent przy bardzo niskich właśnie prowizjach, spreadach możecie kupować bądź sprzedawać wybrane waluty dolara, euro, franka szwajcarskiego, czy na przykład brytyjskiego funta, czy oczywiście inne, tutaj to te najbardziej popularne wymieniłem. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za obecność. Wszystkie linki znajdziecie w opisie do materiału. Zachęcam do dyskusji w komentarzach i do usłyszenia. I teraz tak, jeszcze od razu dopowiem, siedemnastego sierpnia rano w niedzielę wrzucam Wam materiał z przeglądem spółek z giełdy papierów wartościowych, a siedemnastego też wieczorem zapraszam na program na żywo z przygotowaniem do nowego tygodnia na rynkach. Pozdrawiam.